Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, dlaczego on tak się zachowuje? Karty przełożyłam i tradycyjnie wlosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Dziewięć kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Pięć mieczy. Wynik, odpowiedź, rada. Królowa mieczy. Dołożę kartę. Paź buław. Dołożę kartę. Paź kielichów. Na spodzie talii jest karta wisielec i to może być tło czytania. Sedno, dziewiątka kielichów. Związek bez miłości. Słuchaj mnie dalej. Jedna ze strony czerpie przyjemność z dobrych rzeczy, które pozwalają jej, aby na chwilę się odprężyła, aby nabrała siły. Chce być przesadnie zadowolona z siebie. Chce wygodę. Taka postawa świadczy, że człowiek zadowala się czymś powierzchownym. Chce zasłonić swój głębszy problem, głębszy ból emocjonalny. Nie ma zamkniętego, ważnego okresu w swoim życiu. A już wszedł w nowy związek. Opłakuje, że nie posiada udanej rodziny. Nie ma bezpieczeństwa finansowego, ale chce mieć pomyślne relacje z innymi ludźmi. Swoją rozpacz zapija alkoholem lub przesadnie się objada, lub w ogóle nic nie je. Co wychodzi naprzeciw? Piątka mieczy. Tutaj jest chęć, aby jedna ze strony zaakceptowała ograniczenia, jakie jej są postawione przez stronę przeciwną. Chce oczyszczenia zarzutów. Chce odbudować reputację. Tutaj też jest brak satysfakcji, że mamy takiego partnera, który nie do końca nam odpowiada. Ale z braku laku to może być ten partner. I nie chce być osobą samotną, więc niech ktoś pokręci się po mieszkaniu. Tutaj są poważne ograniczenia psychiczne.
On jest nastawiony na zwycięstwo bez skrupułów. Jest dominujący. Zawsze przekonuje do swoich racji. Taki partner to żaden partner. To jest byle jakość. Byle jaki partner. Nawet który pęta się po mieszkaniu. Wynik, odpowiedź, rada, królowa mieczy, paź buław i paź kielichów. Kiedy strona przeciwna prowokuje do agresji psychicznej lub fizycznej, to trzeba z nią się natychmiast pożegnać. Nie szukaj wyjaśnień usprawiedliwiających agresora. Nie szukaj okoliczności łagodzących dla agresora. I absolutnie nie szukaj winy u siebie, bo nie jesteś winna. Winny jest agresor, który nie potrafi się zachować czy rozmawiać. Trzeba jak najszybciej wywalić taką osobę z naszego życia, bezzwłocznie i natychmiast. Nawet kiedy masz z nim dziecko czy dzieci. Nie pozwól żyć sobie z taką osobą, z takim partnerem, chociaż trudno go nazwać partnerem. Kiedy jedna ze strony grozi samobójstwem, to znaczy, że ona manipuluje i chce na tobie coś wymusić. Taką osobę również natychmiast trzeba wywalić ze swojego życia, bo ta osoba to jest żaden partner. Szkoda twojego życia dla takiej osoby. Przy pierwszej groźbie samobójczej trzeba od razu zadzwonić pod numer sto dwanaście, informując o takim zagrożeniu. Taką osobą powinni się zająć specjaliści, a nie ty. Ty nie jesteś jego psychologiem, tylko powinnaś być jego partnerką czy partnerem. W zdrowym, w zdrowym układzie nie ma miejsca na takie sprawy, na szantaże emocjonalne, że zostanie popełnione samobójstwo. W zdrowych układach para się kocha i nie robią sobie czegoś takiego. Jak najszybciej trzeba rozstać się z takim partnerem, z takim psychopatą czy psychopatką.
Pytanie jest, dlaczego on tak się zachowuje? Tutaj jest bycie z kimś bez miłości. Jedna ze strony nie ma prawidłowo zamkniętej przeszłości. Weszliśmy w związek z osobą, która miała poważne zaburzenia psychiczne, które ukryła przed nami, przed stworzeniem związku. Również mogła nie wiedzieć, że ma takie poważne zaburzenia lub nie chciała się leczyć. A my mieliśmy niefart, że na naszej drodze stanęła taka osoba i zmarnowała nam miesiące czy lata życia. I to jest bardzo smutne i nieprzyjemne. To wszystko na dziś. Oglądaj mnie po więcej. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów. Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.